Coś bardzo złego dzieje się w twoim mózgu, gdy oglądasz krótkie filmiki typu Shorts, Rolki czy TikTok. I nie mówię tutaj o oczywistościach typu, że twoje attention span, czyli ten, ten, że, że skraca się twój czas, który, przez który możemy się potem skupić, czy że jest to po prostu marnowanie czasu, czy że są to dystrakcje, które odciągają nas od tego, co ważne, bo to wszyscy wiemy, to są truizmy, to jest prawda, ale prawda tak banalna, że dzisiaj nikogo nie porusza. Dzisiaj chcę powiedzieć o dwóch rzeczach, które są dużo bardziej niebezpieczne dla nas, dla naszego mózgu, dla, dla efektywności, a o których nikt nie mówi. I teraz, żeby zrozumieć ten mechanizm, krótkie formy wideo, czyli te, te trzydziestosekundowe, może minutowe wideo, to są wideo, które widzisz, to wideo dostarcza ci pewnego doznania, czyli na przykład uśmiechasz się, wzruszysz się, zaszokujesz się, jesteś w stanie kilka razy oglądnąć takie wideo, bo na przykład było tak szokujące, że aż nie dowierzamy, że, że ktoś coś takiego mógł zrobić. I potem po tych kilku wyświetleniach scrollujemy sobie dalej, no i idziemy do kolejnego i sytuacja się powtarza. I w ten sposób z łatwością, co pewnie wielu z nas to, tego, tego doświadczyło, z łatwością możesz stracić pół godziny, godzinę, może nawet więcej. I teraz dlaczego? Są według mnie dwa powody, znaczy dwa powody, o których się nie mówi, nie takie może nieoczywiste, ale są przepotężne. Jak je zrozumiemy, to będzie nam dużo łatwiej zrozumieć i podjąć decyzję, czy my na pewno chcemy sobie to serwować. Pierwszym z tych powodów, krytycznie ważnym tutaj, najważniejszym, są emocje. Czyli jeśli sobie o tym pomyślimy, to serwowane nam są głównie treści tak zwane wiralowe, czyli najpopularniejsze. Czyli dla, dlaczego coś jest w ogóle wiralowe? No, wi- widzimy coś, widzimy jakieś wideo i nasza decyzja, tak? Nasza decyzja, czy my to będziemy oglądać sto razy, czy my to komuś polecimy, czy polubimy, jest podejmowana na bazie emocji, czyli widzimy wideo, czujemy coś, czujemy emocje i tam, gdzie jest emocja silna, tam kierujemy więcej uwagi, więc będziemy to jeszcze raz oglądać, polu- lubić, komentować i tak dalej, bo nas to poruszyło i w związku z tym algorytm dostaje jasne informacje, oho, na to reagują ludzie, więc to będzie wiralowe w rozumieniu, będziemy to serwować jeszcze większej liczbie osób i to koło się napędza. I teraz wiralowe treści są wiralowe, bo wywołują właśnie emocje. Czyli viral dosłownie w moim rozumieniu to są, równa się emocje. Nie semantycznie, nie językowo, ale tam jeśli coś jest wiralowe, to musi poruszać emocje. I teraz pytanie brzmi oczywiście, tak dzisiaj będę szedł, dlaczego, dlaczego, dlaczego? Dlaczego emocje są tak wciągające dla nas? No, jest tak dlatego, że gdy czujemy emocje, w sensie gdzie czujemy emocje, tam kierujemy uwagę. Wciąga nas to. Pytanie znowu dlaczego? Można pewnie z wielu, z wielu jakby stron na to popatrzeć, natomiast z punktu widzenia ewolucji Emocje były zawsze kluczowe w przetrwaniu, czyli na przykład strach, jeśli czuliśmy strach, czyli nasi przodkowie czuli strach, to on nas mobilizował i do dzisiaj mobilizuje nas do walki lub ucieczki, walki z tym zagrożeniem lub, lub ucieczki, czyli produkują, nadnercza produkują adrenalinę, noradrenalinę, przyspiesza nam akcja serca, ciśnienie się podnosi, krew napływa do kończyn, na przykład odpływa z innych części ciała, na przykład wyłącza się trawienie. Nie wszystkie elementy są potrzebne, kiedy walczymy, to nie musimy trawić. Nie ma reprodukcji wtedy, bo jest jakby optymalizacja na ruch i na reakcję, czyli na to, żebyśmy mogli się obronić, ewentualnie uciec, żebyśmy mogli szybko tutaj zadziałać. I teraz nasze mózgi są, jeśli wierzyć tej teorii, są zaprojektowane w ten sposób, do re-, żeby reagować na bodźce emocjonalne. No bo często tam, gdzie jest emocja, to jest to sygnał dla nas, że coś jest bardzo ważne i bardzo niebezpiecznie potencjalne, potencjalnie niebezpieczne. Więc jeśli w naszej głowie emocja równa się hej, ta, to może uratować ci życie, no to będziemy, będziemy się, będziemy tam kierować naszą uwagę. I skoro tam, gdzie emocje, tam nasza uwaga, no to potrafimy sobie scrollować godzinami, mimo że to nie jest ta sama emocja, to nie jest ten strach, który, który nas ma do czegoś mobilizować, a przynajmniej nie wszystko to jest strach, ale to jest takie um, najsensowniejsze według mnie wyjaśnienie, logiczne, dlaczego potrafimy godzinami scrollować i oglądać coś, co nie daje nam tak naprawdę żadnej wartości, oprócz może, może rozrywki e, od czasu do czasu. Więc emocje są dla nas jak taki skrót, czyli dzięki temu, że czujemy emocje, to, to jest taka heurystyka, to jest taki, możemy od razu zacząć działać, jakby bez długiego analizowania, bez myślenia, czyli czujemy strach i natychmiast się, natychmiast jest działanie, czyli natychmiast się pobudzamy. Nie możemy analizować tam, czy to jest realne zagrożenie, czy nie, bo w tej długiej analizie moglibyśmy po prostu nie przeżyć, gdy, jeśli to jest prawdziwe zagrożenie. Więc emocje wszystko przyspieszają u nas i dlatego czasem mówimy, że o, widzisz, powiedziałem to w emocjach, tak? Nie miałem tego na myśli. No, bo, bo tak przyspieszyliśmy to działanie, w tym przypadku powiedzenie czegoś, że no, nie uruchomiliśmy głowy, bo, to, bo byliśmy w emocjach. No jak nie uruchamiamy głowy, to potem żałujemy, że coś zrobiliśmy albo nie, po, albo, albo, albo powiedzieliśmy. Tak? Czyli jeśli coś zrobimy bez przemyślenia, no to takie są konsekwencje, a, a to się bierze z emocji. Albo ktoś na przykład, y, czasem mówi się, że ktoś uciekł z miejsca zdarzenia, bo spanikował, bo był w szoku i był właśnie w takich wielkich emocjach. Więc pewne nieracjonalne zachowania mogą być wytłumaczone właśnie za, za pomocą emocji. I teraz oglądanie tych krótkich filmów to jest, jeśli się nad tym zastanowisz, jeśli kiedykolwiek to zrobiłeś, ale tak świadomie, To zauważ, że to jest, dostajesz tam cały wachlarz emocji. Tak? Od smutku, bo coś tam się stało, ktoś nie przeżył, przez rozczulenie, bo widziałeś jakąś, nie wiem, starszą parę albo jakąś piękną historię, przez zazdrość, bo ktoś tam ma coś takiego, czego ty byś chciał. I to nie musi być zazdrość taka, że ty krzyczysz i kipisz tą zazdrością, ale coś się w sercu takiego uruchomi. Aż po inspirację, piękne emocje również, szczęście, bo widziałeś jakiś piękny obrazek albo zainspirował cię ktoś do, do rozwoju czy do stworzenia jakiegoś dzieła. Więc to jest, to są i dobre emocje, te no, dobre, pozytywne i te negatywne dla nas emocje. I dostajemy cały wachlarz, całe spektrum. I teraz jeśli scrollujesz sobie i oglądasz pięćdziesiąt takich krótkich wideo, to zauważ, co się dzieje. W ciągu godziny jesteś w stanie przeżyć pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, może sto różnych, skrajnie różnych emocji. Czyli w każdej rolce mogą być po pierwsze różne emocje, ale też y, każda rolka jest, jest na przykład ta jest o smutku, a kolejna już jest o inspiracji. I ty jesteś przełączany przez powiedzmy godzinę, jeśli sobie ta, taką godzinę zaserwujesz, przez cały wachlarz tych emocji. I teraz emocje to nie jest tylko słowo, że tak nazywamy, że coś jest smutne czy inspirujące. Emocje to są, to jest normalne, to są normalne re-, reakcje w naszym organizmie. To jest hormonalna i można powiedzieć neuroprzekaźnikowa burza, czyli jak mamy wyrzut tej dopaminy, serotoniny, adrenaliny czy kortyzolu, to, to, to wszystko wpływa na naszą fizjologię. To nie jest dla nas obojętne. My się możemy czuć w jakiś tam sposób i nazywamy to emocjami, ale tam w środku po prostu zachodzą reakcje chemiczne i to dosłownie są jak wybuchy. Więc to wpływa na naszą reakcję, na naszą fizjologię, na nasze samopoczucie, no i potem na nasze zachowanie, na, na to też, jak jesteśmy poznawczo dostępni w danej chwili, czy jesteśmy po prostu zdrenowani całkowicie ty-, tym wachlarzem, czy nie. I teraz tak, oczywiście emocje są naturalne, więc jak burza w naturze, tak? To, to się wydarza, są różne sytuacje w życiu, natomiast burza przychodzi, uderza mocno i odchodzi i można się uspokoić. A teraz wyobraź sobie, że burza, jesteś w domu, jesteś bezpiecznie, ale wokół ciebie szaleje ogromna burza, intensywna, głośny huk i to się dzieje przez trzy dni non-stop, czyli, czyli coś, czego pewnie nigdy nie doświadczyliśmy w życiu, bo burza przychodzi i odchodzi. Najwyżej przyjdzie druga jutro. Ale wyobraź sobie, że przez trzy dni non-stop się dzieje huk, pioruny, nie możesz wyjść z domu, nie możesz się skupić, nie możesz spać prawdopodobnie, czujesz non-stop zagrożenie przez ten czas, no, bo, bo to są silne, silne, silne emocje. I teraz właśnie mniej więcej myślę coś takiego powoduje w naszym ciele serwowanie sobie tych różnych emocji przez krótkie filmy. Czyli jesteśmy przyzwyczajeni do emocji, dobrze sobie radzimy z emocjami, potrafimy sobie radzić z emocjami, natomiast nie jesteśmy zaprojektowani do tego, żeby to wahadło sobie tak chodziło i cały wachlarz, żeby był nam serwowany non-stop co, co kilkanaście sekund. Więc ponieważ no jakby nie, nie, jest, nie mamy naturalnych mechanizmów, żeby, żeby sobie z tym poradzić, to efektem jest to, że, że jesteśmy po prostu rozchwiani. Czyli to wahadło z jednej emocji, jakiś silny strach, jest bardzo mocno wychylone na maksa i za chwilę przechodzi do skrajnie innej emocji. Teraz to wahadło, które jest tak rozchwiane, roz, bardzo mocno wychylone, ono nie ma zdolności do tego, żeby się samo szybko uspokoić. Czyli jak już wychylimy to wahadło, to musimy się mierzyć z tym, że ono będzie przez długi czas się uspokajało. Czyli jakby do tego skupienia będzie bardzo długo. Nie, nie, nie mamy tak naprawdę zdolności do skupienia. I jeśli nie mamy zdolności do skupienia się na czymś, co jest ważne, no to nie mamy też zdolności do, do osiągania czegokolwiek. Więc um, kolejna tak jakby taka, taka analogia tutaj. Cokolwiek trenujesz, to pamiętaj, że jeśli to trenujesz, to staniesz się w tym dobry. Stajesz się w tym coraz lepszy. Możesz mieć coraz lepsze mięśnie, możesz być coraz lepszym pływakiem, coraz lepiej grać na, na skrzypcach. I ktoś z zewnątrz może, zapy- może się zapytać, popatrzeć na ciebie, jak, jak ty potrafisz tak szybko pływać? Ale ty wiesz, że to jest po prostu z treningu, to są, to są tysiące powtórzeń. No i tak samo emocje. Ktoś z zewnątrz może się zapytać, dlaczego ten ktoś jest taki wrażliwy, albo dlaczego on tak, tak, tak się denerwuje, albo czemu tak często czuje niepokój. Czemu panikujesz i, i widzisz jakieś tam czarne scenariusze, kiedy nic, przecież nic się nie dzieje. Ale ty wiesz w środku, że to jest z treningu. Tak samo jak mięśnie i pływanie jest, wy, można wytrenować, tak samo nasze emocje i to takie rozchwianie można wytrenować. Niestety nie o takie trenowanie nam chodzi, ale jeśli my przez długi czas wystawiamy się na to wahadło emocji, to się trenujemy właśnie w tym, żeby być niestabilnym emocjonalnie. No i oczywiście tutaj takie małe też ym, wyjaśnienie, że emocje, w sensie niepokój, lęki, te takie mocne rozchwianie mogą też wynikać z innych rzeczy, tak? To nie mówię, że tylko i wyłącznie z oglądania tych, tych, tych rzeczy, bo te niepokój czy lęki były dostępne dla nas jeszcze zanim się pojawiły TikTok i one mogą wynikać z innych rzeczy, z traumy, z jakichś tam doświadczeń. I to jest jasne, jakby nic nie jest takie, takie oczywiste i zero-jedynkowe, <clears throat> ale oglądanie, mój przekaz jest taki, że oglądanie tych krótkich treści robi ten sam efekt. I jeśli już ktoś ma tą traumę, już ktoś ma ten niepokój, no to, to tylko pogorszy sprawę. Może być nawet uzależniony od tego w pewnym czasie, ale to tylko pogarsza sprawę. I to są emocje, uważam, krytycznie ważne i, i za mało się o tym mówi, jak, jak duży wpływ to ma na, na nas potem, na to, jak my funkcjonujemy w kolejnych godzinach, a nawet dniach. Druga rzecz, drugi i ostatni element tutaj, to jest, to są pętle. I pętle, jak to wytłumaczyć? Jeśli mamy krótkie wideo, nawet, nawet jeśli jest wartościowe, nawet jeśli jest edukujące, to, to krótkie wideo otwiera nam jakąś pętlę, ale nie jest w stanie ich domknąć, dlatego że ono trwa minutę. No więc z natury jest powierzchowne, daje ci jakiś wycinek Albo jest powierzchowne, albo daje ci jakiś wycinek, daje ci efekt wow, ale nie daje ci how. Czyli ty sam musisz się zastanowić, no co z tym teraz zrobić. Oni cię z tym zostawią. Po prostu jest wow, niesamowita historia, niesamowita sytuacja i teraz ty musisz sam sobie odpowiedzieć na pytanie, i co z tego teraz, nie? Co, co, co ja będę z tym teraz robił? I w momencie, kiedy inspirujesz się, masz bardzo fajne, inspirujące treści, jedna rolka mówi ci zrób tamto, ta mówi ci zrób to, trzecia mówi spróbuj jeszcze tamtego, zobacz jak mi tutaj to ładnie wyszło. To otwierane są te pętle i, i jesteś z tym zostawiony. I teraz twoją rolą byłoby wziąć sobie tą inspirację, zatrzymać się po tej pierwszej wartościowej rolce i przekuć to w działanie, czyli plan, akcja, działamy i jest jakiś efekt potencjalnie z tego. Natomiast oczywiście nie po to weszliśmy na, na ten serwis, żeby po jednej rolce przerwać. Łatwiej, dużo łatwiej jest nam po prostu przejść do kolejnego takiego wideo. Więc otwieramy sobie um, pętlę i jeden scroll nas czeka i czeka nas kolejny wyrzut dopaminy. Więc zamiast, co wybierze przeciętny człowiek? Czy będzie teraz pracował i wdrażał to, to, to co ma wdrożyć, czy może kolejny wyrzut dopaminy sobie zafunduje? No, no, i, no i to jest odpowiedź, dlaczego też będziemy cały czas um, otwierać pętle i ich nigdy nie domykać. I to jest problematyczne, dlatego że te emocje, czyli te buzujące hormony, łączymy w tym momencie z dziesiątkami otwartych pętli. I teraz jeśli, jeśli taką mamy mieszankę, no to efekt jest tylko jeden, to, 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 to jest totalny chaos w naszej głowie i totalna niezdolność do działania. A nawet jeśli potrafisz działać, to nie jest tak, że nic nie robisz, tak? Miałeś przerwę, poszedłeś, pooglądałeś, wracasz i pracujesz. Ale wyobraź sobie, jak źle jest wszystko poukładane teraz w twojej głowie. To, to może być nieodczuwalne, ale spójrz krytycznie na to, jeśli to do ciebie przemawia, to spójrz krytycznie na to, co się musi dziać w twoim ciele, czego nie widzimy, i w twojej głowie, co czasem widzimy, ale też to nie jest, to są często subtelne zmiany, ale ja to widzę tak, że to jest totalny chaos i dużo mniejsza zdolność do działania, więc jeśli będziemy tak robić przez odpowiednio długi czas, to według mnie pozbawiamy się szans na sukces, bo szans, <clears throat> bo sukces wymaga skupienia i wymaga takiego, taki, no, no, spokoju i takiego jasnego obrazu sytuacji. Chaos to jest przeciwieństwo. Więc teraz kilka krótkich takich rekomendacji, podpowiedzi, co można tutaj zrobić. Pierwszym krokiem jest, bo najłatwiej jest powiedzieć, nigdy tego nie oglądaj, ale żeby wyjaśnić jakiś proces pod spodem, przede wszystkim obserwuj swoje emocje, czyli zwróć uwagę na to, co czujesz po takiej sesji, bo najczęściej nic nie czujemy, ale jeśli się zaobserwujesz, to zwróć uwagę na to, w jakim stanie zostawia cię taka sesja kilkunastu czy kilkudziesięciu shortsów. Um, ważne sobie, myślę, że ważne, żeby sobie wprowadzić taką, takie proste zasady, typu, ponieważ wiem, że to raczej nie jest dla mnie dobre, to nigdy tego nie będę robił w pracy. Nigdy nie będę się przełączał na zasadzie odpoczynku. Ok? Czyli innymi słowy, jak coś robimy, to jesteśmy I tak to nasze wahadło jest trochę wychylone, no bo coś musimy tworzyć, myślimy, z kimś rozmawiamy, więc to nie jest, nie, nie jesteśmy całkowicie spokojni. Coś się dzieje w naszym życiu. I teraz, jeśli my sobie pracujemy, pracujemy, pracujemy i powiedzmy po dwóch godzinach robimy przerwę i zaczniemy wychylać to wahadło i ta przerwa trwa dziesięć piętnaście minut, ale na końcu to wahadło cały czas szaleje. Więc jak my wrócimy do pracy, to, to zajmie nam dość dużo, jeśli w ogóle jesteśmy w stanie jeszcze dzisiaj wrócić do takiego spokoju, to, to zajmie nam to dużo czasu. Dużo też będzie bardziej, <clears throat> ponieważ się zaczniemy uspokajać, a wiemy, że telefon jest tak blisko, to dużo nas będzie bardziej ciągnęło do tego, żeby znowu sobie to wychylić, bo, <clears throat> bo to może być przyjemne, nie? Te, te wszystkie skoki emocji. A kolejny taki prosty tip to jest po prostu odinstaluj <laughs> aplikacje z telefonu, te, które serwują ci te, tego, tego typu rzeczy. To jest najprostsze, nie potrzebujesz tego, przeżyjesz bez tego. Tam nie ma nic naprawdę wartościowego. Jeśli gdzieś tam po pracy sobie chcesz to zrobić, zawsze można sobie to zrobić, posprawdzać te rzeczy na, na, na komputerze. Nie musisz tego mieć cały czas przy sobie, bo to generuje te niezbyt dobre nawyki. Jeśli korzystasz z YouTube'a, ja na przykład korzystam z YouTube'a, bo tam jest dużo wartościowych treści, ale są też te shortsy, więc jak robić to tak, żeby one nas nie kusiły? Można korzystać z YouTube'a i pewnie z każdego serwisu, ale trochę bardziej strategicznie, czyli trochę bardziej w sposób przemyślany. Na przykład możesz ukryć. Ja nie mam aplikacji na telefonie i ja nie mam, i na komputerze jak od, od, odpalam um, YouTube, to nie widzę nic. Nie, nie mam ukryte wszystkie wideo, które się mi podpowiadają. Więc jedynym sposobem, żebym ja coś zobaczył, to ja nie polegam na tym, że algorytm mi coś za, za, zaproponuje, tylko albo mam coś zasubskrybowane, więc sobie mogę przeglądnąć, jak widzę, że coś jest nowego, to mogę obejrzeć, albo muszę skorzystać z wyszukiwarki. Cała reszta jest ukryta i to pozwala nam jakby zoptymalizować nasze, nasze środowisko, że nie jesteśmy tak kuszeni tymi wszystkimi, jakby nie patrzeć, ciekawymi rzeczami. I zamknę może historią, którą kilka dni temu opowiedział mi znajomy. Wiktor, pozdrawiam, jeśli, jeśli oglądasz. Wiktor powiedział, że testuje teraz taki sposób, gdzie pracuje, to się chyba nazywa Pomodoro, przez pięćdziesiąt minut, a potem ma dziesięć minut odpoczynku. No i dobrze się to sprawdza, natomiast, natomiast najciekawsze było to w tym, że jakby jest to pięćdziesiąt minut pracy skupionej i to wahadełko sobie tam chodzi delikatnie i Wiktor zrobił coś mądrego, bo w tej, pracy, w tej przerwie dziesięciominutowej on, on, on po prostu nigdy nie chwyta za telefon. Czyli no, wprowadził sobie zasadę, że nie dotykam wtedy telefonu, a zamiast tego, żeby wyrzucić jakby, jak on to powiedział, żeby wyrzucić z siebie ten nadmiar e, jakiejś energii, którą ma, to zaczyna sobie rysować. Czyli po prostu bierze kartkę, czy na komputerze, nawet nie wiem jak, i sobie rysuje. Cokolwiek, kształty, cokolwiek. I to jakby wyrzuca z niego troszkę, ale jednocześnie cały czas jest w tym takim trybie spokojnym i skupionym. Nie jest rozrywany przez, przez TikToki czy, czy inne tego typu rzeczy. Bardzo ciekawe, pomyślałem, że zostawię do, bo, bo jest to ciekawe. Ja, jeśli, jeśli możesz zrobić sobie przysługę, to, to wyrzuć te wszystkie aplikacje z telefonu i będzie dużo łatwiej. Będzie dużo łatwiej. Pamiętaj, że emocje i pętle to są rzeczy, które, o których się nie mówi, ale które są nieustannie otwierane i serwowane nam w tych, w tych wideo. Jeśli robimy to przez długi czas, przez kilka, kilkanaście takich wideo z rzędu, to tworzymy chaos. Z chaosu nie wychodzi nigdy nic dobrego i dużo czasu potrzebujemy, żeby z chaosu znowu zrobić spokój. Tyle ode mnie. Mam nadzieję, że to było wartościowe. Jeśli tak, zostaw łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnym wideo. Cześć.